Cześć, tu pierwszy mój w sumie film z głosem. Przed Wami moja 54. Cóż, akwarium postawione na ziemi ogrodowej, jak widać na piasku, obsadzone dość gęsto roślinnością. Cieszy oko, cieszy oko. Pewne błędy i porażki są, niemniej fajnie według mnie to wszystko wygląda. Rośliny rosną jak wściekłe, przycinki dość częste. Może po kolei, co my tu mamy, tak? Z rybę. No, jak widać, mnóstwo gupików. Mnóstwo gupików, 3 samice, 2 samce dorosłe, do tego od groma młodzieży i narybku. Z gupikami historia była taka, że zakupiłem początkowo dokładnie w takim secie 3 plus 2. Z tego przeżyły mi 2 samce. Samice po okoceniu się zdychały. Dokupowałem kolejne, dokupowałem jeszcze samce, samce ginęły. W sumie zakupiłem 11 ryb, z czego przeżyło 5. I te 5 ma się dobrze. Kluczem tutaj, słuchajcie, okazała się chyba temperatura. Temperatura, tutaj nie było grzałki początkowo. Temperatura w grudniu spadała do 20 stopni zimą w nocy. W dzień podchodziła pod 23. Kiedy wstawiłem grzałkę, ustawiłem na stałe 24, to zaczęło hulać. Hulać, gupiki przestały zdychać, młode zaczęły się mega szybko rodzić. Myślałem początkowo, że prętniki, które tu też są, ograniczą tę populację, no ale słabo coś ograniczają, <laughs> jak widać. Pewnie z tego powodu, że jest dość gęsto i młode mają gdzie się chować, więc tutaj spora, no jakaś tam przeżywalność jest. A druga sprawa, 3 samice, miot co 2 tygodnie, no to jednak tych rybek będzie, nawet niech przeżyje z miotu 5. No to mamy co 2 tygodnie 15 nowych sztuk, tak? Tutaj chyba tylu nie ma. Dlaczego gupiki? No piękne ryby, piękne ryby. Do tego, co jest najbardziej fascynujące, przyglądać się, jak młode dorastają i co z nich będzie. Co z nich zobaczymy. Tutaj na dole w piasku szaleje młody samczyk. Nie wiem, czy widzicie. No, oglądam go co 2 dni praktycznie. Co 2 dni. Jak on się wybarwi, jaki będzie, co z niego wyrośnie. No, jak dla mnie, no super. Samo serce akwarystyki, samo serce hodowania rybek. A przy gupikach nigdy nie wiemy <laughs> jeszcze dodatkowo, co z tego będzie, jak ta ryba będzie wyglądała. Ja tu nie selekcjonuję, nie wybieram odnośnie genów. Po prostu co wyjdzie, takie, jakie rybki wyjdą, takie będą, tak? Pewnie jak będą nadwyżki, one podrosną, te, które mi się bardziej spodobają, zostawię, może stare sprzedam, zostawię młode. No, niech pływają. Tak jak mówiłem, są tu jeszcze 3 prętniki, haremik, samczyk.
Gdzieś się chowa. I dwie samice. O, pojawił się chłopak. Pojawił się, jest. Dalej mamy trzy otoski, no ale wiecie jak te otoski, nie? Siedzą gdzieś po tych krzaczorach. Wieczorem czasem je zobaczę na kamieniach, wylegują się jak się obeżrą. Jak nazwa kanału wskazuje, glonów jest tutaj dość sporo, <laughs> więc nie ma problemu z dożywianiem otosków. Są jeszcze ciernioczki kula. 4 sztuki, ale podobnie wychodzą praktycznie pod wieczór i tylko przy karmieniu, więc trzeba naprawdę się na nie zasadzić, żeby coś zobaczyć. Być może kiedyś zrobię filmik jakiś taki cięty, gdzie połapię ujęcia z samymi ciernioczkami. Z ryb tutaj wszystko i nie mam zamiaru nic dokładać, tak gupików jest mnóstwo, mi się ta obsada podoba. Na pewno będę redukował ilość gupików jak dorosną, a jest ok. Z roślin, tak jak mówiłem, akwarium jest na ziemi ogrodowej, więc tutaj rośnie szybko, dużo i często. Co tydzień praktycznie coś przycinam. Nie jestem fanem takich mega wielkich przycinek, żeby wyciąć wszystko, tak? Tym bardziej w tym akwarium, gdzie filtracja nie jest zbyt oszałamiająca, więc muszę liczyć na rośliny. Muszę liczyć na rośliny, więc wycinam po troszku. Tutaj 2 tygodnie temu wyciąłem trzeci plan. Praktycznie w połowie zbiornika wprowadziłem komunizm, wszyscy porówno, każdy na te swoje 15 cm chlast. I już odrasta, zobaczcie jak odrasta, widać, no, limnofilia sessiflora, tak, z tyłu, przy tylnej szybie, ile tych nowych puściła gałązek. Tak samo hygrofilia tutaj z prawej i z lewej od sessiflory, jak sobie rosną, już puszczają młode po dwie odnóżki z jednego pędu oczywiście, tak. Po prawej mamy z samego skraju <clears throat> rotale. Rotala green, tu była jeszcze rotala czerwona, tak? Nie pamiętam jak to się nazywa ta odmiana. Były jakieś wsadzane chyba ze 3 odnóżki czerwonej, ale się jakoś nie chce wybarwiać. Są ładne zielone listki. Też ją tnę czasami tak praktycznie w połowie i odrasta dalej. Za nią mamy lobelię. Lobelia Super Red Mini, jak widać. Ładne, wybarwione czerwone liście. Wróć, wróć, wróć. Lobelia jest na dole, <laughs> przy ziemi. Rośnie po prawej, tak. Gęści sobie, a ta czerwona to jest, no, dobra, przypomnę sobie, to wam powiem.
Na dole za lobelią jakiś <laughs> mój nieszczęsny lotosik. Lotosika wsadziłem, jak miał 4-centymetrowe te listki. Tych listków były ze 3. On sobie tak powolutku rośnie. Za bardzo nie strzela też w górę, co chwila jest zasłaniany przez inne rośliny. No i tam staram się mu robić miejsce, ale ciężko z tym. W lewo od lotosa macie staurogyne repens. Ładnie się rozrastają. I tak się właśnie zastanawiam, czy tą lobelią i z tym staurogynę nie pójść aż do przedniej szyby, wiecie, bo w przedniej szybie macie moje nieudane próby zrobienia trawniczka z parwuli i z Monte Carlo. Jedyne, co się jako tako niedawno wsadziłem zresztą, to Hydrocotyle Japan. I tam wsadziłem jedną malutką gałązkę, no on zaczyna się rozrastać, może coś z tego będzie, natomiast no Eleocharis parwuli nie chce mi się wyrywać po ździebełku, także chyba ją zostawię. Zobaczę, co z tym Monte Carlo, tam niektóre są bardzo już słabe, więc pewnie je powyciągam. Dobra, co dalej? Z przodu tutaj mamy oczywiście od staurogynę po lewej mech Java Moss, nie, Christmas Moss. To jest Christmas Moss. On sobie tam rozrósł na kokosie. Kokos służy głównie ciernioczkom za kryjówki. Z tyłu jest jeszcze druga skorupa, na którym też sobie Christmas Moss rośnie. No i nie przycinam tego mchu, natomiast wyrywam co jakiś czas, tak? Jak przycinałem, to później te odcięte kawałki pętały mi się po całym zbiorniku. Ciężko to było znaleźć, wyciągnąć, więc wpadłem na pomysł, że będę po prostu odrywał co kawałek i tak to robię, nie? A on i dalej rośnie, tu ma dość sporo światła. W samym rogu najpierw mamy kryptokorynę Pontederifolię, a z tyłu na tym kawałku tej wierzby rosną sobie mikrozoria. Z tyłu za kokosami też mamy mikrozoria, tam jest też bolbotis w samym rogu i nieśmiało się wychyla wąkrota białogłowa. Tam w różek wsadziłem odnóżkę, fajnie sobie rośnie. Tu jeszcze nie mam, bo nie powiedziałem, mamy tak w środku po lewej lekko stronie rosną sobie bakopy karolińskie, tak? Bakopy, które też co chwila tnę. Zobaczcie, tutaj nawet na dole spod staurogynę wyłazi sobie bydle. Położyło się na piachu, korzenie zapuściło w ziemię i przełazi, szuka światła. No dobra, jak już oświetlę, to może w następnym odcinku. Serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia.